Siema, Kultowy Ikarus. Dziękujemy za nominację do Tosia Challenge zespołowi Przedsiębiorstwa Komunikacji Miejskiej z Gdyni. Tosia to mała dziewczynka z Gdyni, która bardzo potrzebuje naszej pomocy. To jest charytatywna zbiórka na pokrycie kosztów jej leczenia. Wszystkie szczegóły znajdziecie w opisie pod filmem. Link do zbiórki, cały opis tej akcji. Zadanie jest takie, że trzeba wpłacić przynajmniej 5 zł na konto i wykonać 10 pompek albo 10 przysiadów. Co teraz zrobimy? Chodźcie. Dobra, lecimy. 10 pompek. Nie będzie łatwo. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. To już jest 12. próba, także do Tosia Challenge nominujemy teraz trzy instytucje, trzy firmy. Po pierwsze Muzeum Służb Mundurowych, ponieważ u nich trochę jak w ZZ Topie. Część ekipy ma śmieszne brody, a część nie. Taka koncepcja. Nominujemy Poland by Locals, ponieważ zawsze przedstawiają się jako neolityczna grupa awangardowych cyników. Cokolwiek by to znaczyło, nie wiem, może teraz się dowiem, może się wytłumaczą. No i Neon, bary uliczne, bary nudlowe. Kiedyś to była nasza konkurencja, ale wykosiliśmy ich z rynku, po prostu prezentując lepszą ofertę dla klientów, więc teraz w ramach otarcia łez mogą sobie troszeczkę pokucać. Także trzymamy kciuki, powodzenia i cześć.